Był czarny, czarny las. A w tym czarnym, czarnym lesie był czarny, czarny dom. A w tym czarnym, czarnym domu był czarny, czarny pokój. A w tym czarnym, czarnym pokoju był czarny, czarny stół. Na tym czarnym, czarnym stole była czarna, czarna trumna, a w tej czarnej, czarnej trumnie był biały, biały trup.
Alicja, wróciłaś.
No, przyjechałam do pracy. Mówiłam panu przez telefon. Mam napisać reportaż. Proszę mi opowiedzieć o dniu, kiedy zginęła Angelika.
A co pani myśli, że ja nie wiem, co ludzie mówią?
Problem w Polsce polega na tym, że nie ci mają dzieci, co trzeba.
Angelika Mizera, Patryk Miłka i Kalinka Jakubek. Chcę, żeby wróciły całe i zdrowe.
Tata mówi, żeby pani zajęła się żywymi.
To znaczy, że one nie żyją?
Nie wiem, co Kalinka chciała utopić w morzu.
Kotojady.
Jak znów przyjdą, to bądź proszę tutaj i uratuj nas. Będziesz?
Nasza matka. Opowiem ci o niej wszystko, co wiem.
Ewa?
W najlepszym człowieku otworzą się przejścia, przez które zło wejdzie do środka.
Wzięłyście nóż? Nie. To kto zabił?